Witajcie, moi drodzy, w naszym jakże jeszcze niepięknym ogrodzie. Biorę się za porządkowanie dalszych części naszego ogrodu kuchennego. Zabieram się za truskawki. Chciałabym mieć już tą część wyczyszczoną, więc cisnę. Jest godzina piętnasta. Mam czas do powiedzmy dwudziestej pierwszej, jeśli nie będzie padało. Obawiam się, że będzie padało, no ale ile zrobię, tyle zrobię. Wczoraj, przedwczoraj, w sumie trzy dni temu, rozmawiałam z naszym kumplem, który pocieszył mnie, mówiąc mi, że z kumplem, którego rodzice mają przepiękny ogród, sześćdziesiąt arów, no przepiękny jest ten ogród. Mam nadzieję, że kiedyś was tam zabiorę. To znaczy już się z nim umówiłam, że jak będzie okazja, to tam wstąpimy. Mam nadzieję, że pozwoli mi to nagrać, zobaczymy. W każdym razie pocieszył mnie, <laughs> mówiąc, że trzydzieści lat ciężkiej pracy pozwoli na to, żebyśmy mieli równie piękny ogród jak oni. Także pierwszy rok y, już się zaczął, <laughs> więc idę pracować, bo nie wiem, czy dożyję tego, co będzie za trzydzieści lat. Na początek jednak, słuchajcie, aktualizacja naszej łąki kwietnej, która z tej strony już jest pięknie wyczyszczona. Tutaj będzie też wyczyszczona, może jeszcze dzisiaj. Kominków już nie widać i słuchajcie, w końcu są kwiaty. Niestety pogoda jest kiepska, więc te kwiaty nam tutaj padają od deszczu. To znaczy padają w sensie takim, że się przewracają, ale kwiaty są. Tu kolejne zaczynają już puszczać pąki, więc zaczyna to wyglądać jak łąka, co prawda z ogromną ilością perzu i innych cholernych chwastów, których po prostu dla, dla chwastów teraz jest raj. Jest wilgotno, nie jest za gorąco, więc po prostu mają tutaj takie życie, że ua, jak widać zresztą wszędzie. Okej, koniec gadania, biorę się do pracy. Mamy też problem z mrówkami w domu. Już raz się ich pozbyłam. Nie było to zbyt humanitarne, bo wciągnęłam je do odkurzacza, potem wysypałam sodę oczyszczoną, coś mi tu lata, e, która na szczęście pozwoliła mi się ich pozbyć. Natomiast nie używałam żadnej chemii, chociaż tyle. W każdym razie no w domu mrówki niestety nie, nie, to nie, nie idzie razem w parze. No i pozbyłam się tego dziadostwa. Niestety wczoraj pojawiły się znowu, właściwie dzisiaj rano. I oczywiście znowu musiałam użyć odkurzacza. Znowu rozsypałam sodę oczyszczoną i mam nadzieję, że się ich pozbędę. Także mrówki w takim miejscu jak to, czyli las, to jest dramat.
Słuchajcie, nie jestem w stanie skupić się na robieniu jednej rzeczy. Więc zaczynam dziesięć rzeczy naraz. Truskawki prawie wyczyściłam. Jeszcze został mi jeden rządek. Ale w związku z tym, że trochę mnie bolą plecy, stwierdziłam, że przerzucę kompost, żeby bolały mnie jeszcze bardziej. Już go prawie przerzuciłam, jeszcze został mi kawałeczek. Także cieszcie się moją ciężką pracą. Padam na pysk. Słuchajcie, z tym naszym kompostem to trochę się zmieniło, bo wstępnie chcieliśmy robić tak, że chcieliśmy zapełniać wszystkie cztery te kompostowniki. Stwierdziliśmy, że to jest bez sensu, bo potem przerzucanie go będzie mega niewygodne, więc stwierdziliśmy, że robimy jeden pełny, jeden pusty, jeden pełny, jeden pusty. Tamten musimy też przerzucić do tego pierwszego, do tego trzeciego właściwie. I po prostu raz na dwa trzy miesiące będziemy przerzucać całość, tak żeby nie robić tego co miesiąc, bo czy tam raz, dwa razy w miesiącu, bo po prostu można się zajechać przy tym. Także teraz za jakieś dwa miesiące tą część przerzucimy tam. Teraz jeszcze tylko to musimy uporządkować, bo tam w ogóle musimy to wykosić, bo niedługo nie będzie dojścia do tych kompostowników. No i tyle. Po prostu zaraz się, nie wiem co się ze mną stanie, ale przerzucanie kompostu to nie jest najlepsza praca dla mnie. Okej, biorę się za kolejną część truskawek, jeden rządek i będzie z głowy. Później chyba jeszcze od razu przy okazji zrobię słoneczniki i kukurydzę. Będzie za jednym zamachem. Wyczyszczone. Powiem Wam tak. Ilość chwastów, jaka tu była, to był jakiś żart. Bez szpadla się nie obyło. Także słuchajcie, glebogryzarka jest spoko do spulchnienia ziemi. Ale jeżeli chcecie się pozbyć chwastów tych takich hardkorowych, pokażę Wam dokładnie, o co mi chodzi. Nie wiem, jak to się nazywa. Chodzi o te wielkie baciory. Słuchajcie, to ma takie korzenie, że po prostu masakra. Są zdrewniałe, wielkie i po prostu czasami musiałam się naprawdę głęboko wkopywać szpadlem, żeby to wytargać. Ręce mnie strasznie bolą już. Wyczyściłam tą część, także to całe już mam uporządkowane. Tam też. Tu groszek, to wszystko. Teraz się zabieram za tą ścieżkę, żeby to sobie już wysprzątać. Kocie, naprawdę, kot właśnie mi złamał słonecznik. Boże, mam nadzieję, że się przyjmie. Zaraz go będę musiała podwiązać.
Niektóre podwiązałam w ogóle, bo po prostu przez te deszcze, jak mocno pada, to, to, to te słoneczniki po prostu opadają. Nie łamią się, ale opadają. Także tutaj też popodwiązywałam niektóre. Mam nadzieję, że się wzmocnią. No i tak, słuchajcie, wyczyściłam. Dzisiejszy dzień to jest jakiś hardcore. Zastanawiam się, czy żeby nie mieć z głowy tej, tej ścieżki i w sumie tamtego fragmentu też, czy nie wysieję dzisiaj tutaj trawy. Dlatego, że ta ścieżka tu zostanie na sto procent, bo chcę, żeby tutaj było takie wejście po prostu do tego ogrodu naszego. I tam, gdzie będą inne ścieżki wysiane trawą, to myślę, że tą część też mogłabym spokojnie wysiać i chyba to zrobię. Nawet nie będę specjalnie tej ziemi ubijała. Tam przy tej kukurydzy e, też, też, też po prostu taki pasek sobie trawki wysieję, bo tu też będzie ścieżka. E, nawet jeżeli w przyszłości nie będę tutaj sadziła takich rzeczy jak słoneczniki, to na pewno będę sadziła tutaj raczej coś ozdobnego. Być może coś na stałe, może jakieś byliny też zobaczę. Chociaż te słoneczniki tutaj mi się tak jakoś podobają. Także jak sobie tą glebę trochę ulepszę później kompostem, to może nawet te słoneczniki w przyszłym roku też tutaj posieję, zobaczę. No nie wiem, w każdym razie to chyba dzisiaj, tak jak mówiłam wcześniej, wysieję sobie trawą. I żebym nie musiała się już męczyć z tym o, pozbywaniem się tych dziadowskich chwastów. Dlaczego też teraz chcę tą trawę wysiać? Dlatego, że pada. Ma padać i po prostu e, nie będę musiała podlewać znowu nasion. Także myślę, że to jest, jest to dobre rozwiązanie. I nasz kot. Gruby Maniek. Leniwy, gruby kot. Dobra, biorę się za sianie. Totalna prowizorka, czyli e, oddzielenie tylko po to, żebym sobie potem tutaj tą część mogła wysypać korą. E, tak sobie pomyślałam, że jeżeli nie te słoneczniki, to może posadzę tutaj sobie później jakieś wrzosy albo coś takiego fajnego, żeby była taka ładna ścieżka. Bo ja w ogóle mam taki plan, o którym jeszcze nie mówiłam, że bardzo chciałabym zrobić to wejście do tego ogrodu całego kuchennego takie odgrodzone. Także tutaj będzie żywopłot z roślin, tam będzie, nie, przepraszam, to będzie szło na prosto. Tutaj będzie łubin, być może tu też przed łubinem jeszcze coś posadzę. Natomiast tutaj chciałabym, żeby zaczynało się takie wejście taką pergolą jakby. Myślę, że jak pooglądacie sobie angielskie ogrody w internecie, to będziecie wiedzieli, o co mi chodzi. Na razie nie jestem w stanie Wam za bardzo tego dokładnie wytłumaczyć. I w każdym razie tutaj by było właśnie wejście takie fajne, zarośnięte. Ta część byłaby oczywiście też odgrodzona potem płotem.
który też byłby obsadzony ozdobnymi roślinami. I tak myślę, że podobnie chciałabym zrobić w tej części tutaj, ponieważ tu jest takie, powiedzmy, główne wejście do ogrodu, chociaż częściej wchodzę tamtym, no ale, ale tutaj też jest takie fajne miejsce właśnie, gdzie też chciałabym zrobić tu takie mocne odgrodzenie, cały tutaj taki płotek, ponieważ to potem będzie zlikwidowane, ja sobie to przesunę. I tutaj też jakiś taki żywopłot, który też będzie przechodził w taką pergolę. Będzie dużo pergoli u nas, dlatego że ja po prostu kocham pozarastane miejsca, takie trochę zdziczałe. Także myślę, że będzie się to pięknie komponowało wszystko razem. E, tutaj oczywiście też potem to będzie odgrodzone, ale jeszcze nie wiem, jak zrobię tam dalej, dlatego że tutaj ta część też będzie trochę ozdobna, ponieważ tutaj jest jedna budleja, tutaj rośnie e, irga, więc, więc no nie wiem, zobaczę jeszcze, pomyślę, jak to tam zrobić, albo to przesadzę, a tutaj coś pomyślę. Natomiast tutaj nic innego za bardzo nie będzie rosło, bo to jest miejsce takie dosyć zacienione. E, w każdym razie zobaczę. Nie wiem, czy tu zrobię takie wejście na sto procent takie z tą pergolką, ale tam zrobię na pewno, ponieważ tam to będzie naprawdę ładnie wyglądało z tymi drzewami. Już, już to po prostu mam w głowie, już to widzę. Został mi tutaj fragment do wyczyszczenia i to zrobię. Chciałam robić maliny, ale tak gryzą komary. Boże, jakie mam włosy dzisiaj piękne, po prostu od deszczu. Zobaczcie, są jakby jak baran jakiś. Eee, nie tylko przez włosy. Jestem cała pogryziona, cała jestem pogryziona. Także myślę, że zrobię tą część. E, przesunę sobie te kijki, które mają mi odgradzać e, ogród. Kitchen garden. Wyczyszczę sobie tutaj budleje i pigwę, bo też mi trochę zarosły, a to mi zajmie chwilę. I myślę, że to będzie na dzisiaj koniec. Także słuchajcie, zrobiłam dzisiaj naprawdę kawał roboty. Wyczyściłam i poprzesadzałam sobie buraki. Wyczyściłam całe truskawki, wyczyściłam część, gdzie miałam słoneczniki i kukurydzę, plus dodatkową ścieżkę. Potem wyczyściłam całą ścieżkę, gdzie mam te słoneczniki, co jest wejście do ogrodu i przerzuciłam kompost. I jeszcze wyczyszczę sobie fragment, naszykuję pod ogródek kolejną część i jutro umyę. A! Jeszcze jedną rzecz miałam zrobić.
Ale to też będę musiała zrobić jutro. Może część zrobię dzisiaj, bo chciałam jeszcze wsadzić kocimiętkę i szczeć. Ale szczeć będę wsadzała tutaj, w tym miejscu, gdzie mam zioła. Także szczeć zrobię jutro, a kocimiętkę wsadzę sobie na moją rabatę. Także chyba jeszcze to nagram. I teraz idę, słuchajcie, wsadzić kocimiętkę moją z nasion, którą wyhodowałam. E, co prawda będę musiała ją wsadzić troszeczkę inaczej niż mam ją tutaj w doniczkach, ponieważ mam ją tak pojedynczo powsadzoną. To jest szczeć. Tu jest kocimiętka numer jeden, kocimiętka numer dwa, numer trzy, numer cztery. Już mi trochę umiera powoli. To jest też szczeć. Numer pięć, numer sześć i numer siedem. Bo nie wiem, czy wsadzić ją razem z lawendą. Wiem, że one się ładnie komponują. Ale tu już mam trochę tych nasadzeń. Tam jest, muszę poczekać na to, co tam wyrośnie, bo to jest jakaś bylina, która na pewno jest wyższa niż lawenda. Bo wiem, że tak sadziłam, żeby ona była wyższa. Dobra, wsadzam ją tu za tymi kwiatami. Ta, kwiatami. Tam też jest taka bylinka. Nie mam pojęcia jaka.